Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z The Sims 2. Tak, kolejny odcinek. Zrobiłam wszystko. Mam w miarę historię dla Aurory, więc jest spoczko. To, co bym chciała zrobić, więc idziemy z tym planem. <laughs> Tak mniej więcej. Dobra. Czy coś się tu zmieniło? W domu? Znaczy, tak, no, dobra, w domu tak. Muszę tu jeszcze nakarmić. O Boże, tu jest dużo. Piesek nam odszedł. Tak jak widzicie, tutaj nie ma budy. Piesek nam odszedł, niestety, więc nie mamy pieska. Zasieliśmy całe tutaj ogródek, mamy pieprz, mamy bakłażan, fasolkę, tak, i to wszystko, co było. To tutaj po prostu te trzy, które są nowe. Kupiłam samochód, który jeszcze nie jest tutaj zainstalowany alarm i tak dalej, i tak dalej. A tutaj dałam huśtawki dwie i te drabinki. I tak naprawdę to tyle. No. Ela jest w ciąży. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, <laughs> ale już bardzo, bardzo chciałam jej dać. Najwyżej tutaj zrobię pokoik. Kolejny. <clears throat> Dobra. My musimy poogarniać simów. Wstawać. Wstawać, bo to się może bardzo źle skończyć. Zaraz tam dziecko odbiorą i tyle w ogóle będzie z tego. Więc chodź. Ty też wstawaj, Aurora. Tutaj też postawiłam jej komodę. Wstawaj, wstawaj. Pościel łóżko, skorzystaj. Nie musisz brać prysznica, ale chciałabym, żebyś umyła zębki. Wstawać, wstawać, leniuchy. Pościel łóżko i weź resztki. Wszyscy tutaj dzisiaj pracują. Tak naprawdę. No i do szkoły, więc trzeba by było kolejny raz dla Waltera wziąć opiekunkę. Mu to w ogóle zostały 2 dni, więc ten dzień i kolejny, czyli jutro by miał urodziny, czyli w sobotę. No też planuję w kolejny dzień nagrać właśnie bo urodzinki i tak dalej, i tak dalej. Jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał. Dobra. Czy on jest zmęczony? Jest zmęczony, więc tak naprawdę to chcę jeść i położyć go do łóżeczka, więc chodź tutaj.
<clears throat> Dobra, to jak na razie to w ogóle nie, bo niech ona najpierw nakarmi Waltera. Bym chciała, żebyś... <laughs> Właśnie. Okej, dobra, daj butelkę. Zaraz to wyczyścimy. Tak, no szykuje się ostatnia ciąża, trzecia. Więc tak, tutaj do samochodu i autobus, do pracy i do szkoły. Co ty robisz z nim? Boże święty. Aurora, połóż. Połóż go. Błagam. Błagam. Nie załamuj mnie. Wyczyść, skorzystaj, weź prysznic. O Boże. Wypij. Ja bym bardzo chciała, żebyś ty w ogóle zjadła. Ty to w ogóle nawet nie potrzebujesz, ale chciałabym, żeby ona zjadła. A, weź płatki. Ty weź to wypij. Kurde. I weź miskę. Chciałabym, żebyś naprawdę zdążyła zjeść. Ech, dobra. To weź tą miskę. No ja wiem. No ja wiem, że jesteś zmęczony. No co ja poradzę? Co ja poradzę? Dawaj, dawaj. Dobra, chciałabym, żebyś usługi wzięła.
Segavol. Kola Kiki. Yatsi Voja.
Tak, tak dużo zjesz, naprawdę.
Kologa Yaka. Lupato.
Dobra. Na szczęście krowy nie muszę karmić. Opiekunka.
Ramen Stob. Is a Rubala Abu.
No. Tylko te teraz. Idź, idź. Ona znowu. Dobra, bo ona mi zaraz umrze. Nie czyścisz tego, zjadasz. On się w ogóle położył na leżaku. Mamy kryzys. Mamy ostry kryzys. Będzie okej. Czy przyjechała ta opiekunka? Albo nie, choć jeszcze tu nakarm tą krowę, bo ona tam pójdzie. Pójdzie do tej krowy. I jest do pracy. Jest do pracy. No dobra, Walter jest tutaj. Dobra. Ale ta babka nie wiem, czy się nami zajmie, czy się nie zajmie nami. No, pani mogłaby wyczyścić. Okej, niesie mnie tutaj. Tak no...
Lashtamunga.
Poposekamele.
Jezu. Babo, czy ty pomyślisz chociaż trochę? Ja nie chcę jeść. Ja nie chcę jeść. No, ona zaraz nam zrobi po prostu. Nie chcę jedzenia. Ja chcę do łóżka. Spać chcę. Hello. Babo wstrętna. O, w końcu może. Ta, ale my się zasiekamy, będziemy mieć brudną pieluszkę i zaraz znowu będzie musiała do nas przyjść. Kurde, co za baba. Tu w ogóle mamy mega słabą u niej, kurde, mamy tą zabawę. No cóż poradzi. A teraz to posprzątaj. No właśnie, to posprzątaj teraz, bo rozwaliłaś to jak nie wiem co, nie wiem po co. Masakrycznie. <clears throat> No i jestem ciekawa, gdzie teraz idziesz. Okej. Dziś w klasie jest zastępstwo i nauczyciel prosi, aby Aurora zdecydowała, w co zagrają po południu. W nogę czy zbijanego. Którą grę powinna wybrać Aurora? Zbijany? Co? Zbijany. Sport mistrzów. W rzeczywistości okazuje się sportem brutali, gdy wszystkie silne dzieciaki wchodzą do jednej drużyny i przez prawie całą godzinę tłuką drugi zespół piłkami. Aurora zostaje trafiona piłką w rękę i rodzina musi zapłacić rachunek za leczenie. Fajnie. No nie, tam. Nastać. Od tego jest zbijany. Okej. Ela i jej kolega pokazują w pracy swoje kolekcje owadów. Nagle Ela zauważy, że kilka latających insektów zostało niewłaściwie oznakowanych przez jej kolegę. Czy Ela powinna zwrócić na to uwagę kolegi? Na to uwagę kolegi, czy sama to poprawić? Powiedz koledze, nie możesz dotykać cudzej pracy tak naprawdę. Ela postanawia powiedzieć koledze o źle oznaczonych owadach. Chociaż miała dobre zamiary, przeczulony kolega źle to przyjmuje i krzyczy, że Ela jest okropną perfekcjonistką. Ela czuje się zniechęcona i traci entuzjazm wobec natury. Tak, plan według... Znaczy na dzisiaj. Jeszcze jeden. Jest taki, że właśnie <laughs> odchodzimy z tej pracy. Tak. No, Eli nie miała tutaj... Znaczy Eli. Ela. Nie wiem, czemu mówię Eli. Ela nie miała tutaj w ogóle tej pracy jako cel życiowy, jak pamiętacie, miała tylko te zwierzaczki, te szczenięta i kociaki, czy tak dalej, i tak dalej. A tutaj właśnie jej się teraz zrobiło szalony naukowiec to ja. Więc będziemy szalonym naukowcem. Jak ma takie ciągoty, chce, to spoko. Niech tak będzie. Też bym się chciała z tobą pożegnać, panie. I tak, bym chciała się umówić. Głupi telefon. Nie. Nie zaproś na randkę. Transport, wezwij taksówkę. O, SIM. Chociaż to chyba SIM. Ech. Tutaj bym chciała... A, nie ma telefonu. Fajnie. Fajnie, fajnie, że nie ma telefonu. To jak ja mam się z nim spotkać? Zapomniałam mu dać telefonu. Zadzwoń. Wezwij taksówkę. Ale w sumie nie wezmę go. Czekajcie. Czekajcie, ja sobie zapiszę. Dam mu tam telefon, chociaż to był gotowy dom, więc ten telefon powinien tam się znajdować, no ale się jednak nie znajduje, więc... Mina Aurory oddaje teraz wszystko. Gra mnie wywaliła, ale kurde, miałam takiego farta, że zapisałam grę. Akurat przed wyłączeniem się, zatrzymaniem gry, skończyło zapisywać grę. I miałam takiego farta. I nagranie też jest okej, bo kliknęłam zatrzymaj nagrywanie po prostu, żeby no nie nagrywało dalej i na szczęście się przetworzyło, nie zepsuło. Musiałam cały komputer wyłączyć. Więc dobra, w międzyczasie to właśnie weszłam do tego hopa, do tego Leona i... Boże, a to jest ta muzyka. Do tego Leona i dałam mu tam ten... No, telefon właśnie.
Ramabal Niklopastaclopi.
Ja bym chciała się z nimi wybrać. Czekajcie, to było z tej strony. O, tutaj. Takie boisko, coś dla dzieci, głównie to boisko. Co nie? Żeby się tutaj spotkali i tyle. Chodzi głównie o to, że Leon poprosił, żeby... Znaczy w związku z tym, że Aurora jest no, pilną uczennicą, ma tą szóstkę, teraz szóstkę, nie szóstkę minus. No a Leon jest no dość, jakby to powiedzieć, jeszcze nam z kasy zabieram, baba wstrętna. Jest dość słaby w szkole, o, właśnie to chciałam powiedzieć. Ale to po prostu poprosił, żeby dała mu korepetycję, no ale żeby nie przychodził od razu do domu, no bo Aurora go to praktycznie nie zna, to spotkają się właśnie w tym parku, w tym loft coś tam, jak się tam nazywa, w tym parku i porozmawiają trochę, co on nie oczekuje tak naprawdę.
I po prostu potem przyjdą tutaj. Nie wiem, czy będzie można odrobić wspólnie lekcje. Nie wiem, wiem, że tak na uczelni jest. Poproszę o pomoc przy odrobieniu lekcji. Właśnie, nie ma takiego wspólnego. Co najwyżej poczytają albo coś. Dobra. Zaproś grupę tymczasową na spotkanie. Tak, wiem, że masz jakiś przerażający taniec w ogóle. Chodź. Idź na parcelę publiczna. Spotkanie grupy, tak. Jaskinia pokrzyku. Ten? Chyba ten, tak, bo on się tylko tak nazywa, więc zapraszam, wy samochodu, no nie macie, nie prowadzisz, Aurora. Boże, przestraszyłam się. Jestem tak zachwycona, że to tak szybko idzie. Dobra, mamy tutaj przygotuj, sprzedawaj lemon. W ogóle my możemy też? A, bo sobie po prostu usiądziesz. O, ta koleżanka. Dobra, co my możemy w ogóle tutaj porobić? Mamy te przysmaki, jesteś głodna, no troszkę kup. O, kup sobie to. Bo jesteś troszeczkę głodna. Więc tak. Najwyżej pogramy sobie może w szachy, żeby go trochę nauczyć i pogadają sobie w ten sposób. Może. Żeby zabawa jej troszeczkę też podrosła tutaj. Tutaj no piwo i lemoniada i tak dalej. Porzucaj piłką.
Hishkovo no paketina.
Na przykład. I sobie w ten sposób porozmawiacie, żeby też jej leciała ta zabawa trochę, bo przecież...
Kosha. Nibo Hantufa. Shamika Lorgabach?
Tak, kończy się czas. Ja wiem. Wiem, że kończy się czas. Tak, kolejny raz, kurde, będziesz tak walić. Ty to w ogóle brutalna jesteś, Aurora. Boże, babko, weź.
Froze Begar.
Weź się ogarnij tę twarz. <laughs> Dziwnie wyglądasz. Dobra, ona to już naprawdę jest dom. Z grupą bym chciała, żeby szła.
Glordy?
Do domu. Tamtą stronę. On już poszedł?
Surfboom, Pume.
Nie, tu jest. No. W tamtą stronę, tam jest dom. Wiesz? No mnie nie słucha. Dobra. Nie wiem, jak mam ci polepszyć, kurde, zabawę. Bo żeby odrobić lekcję, to ty też potrzebujesz zabawy. Więc no.
To też taka dupa, nie wiem, ćwicz. Spróbuj w ten sposób, ćwicz.
Ah, Rabalava you.
Aha, już nie. A gdzie on?
Hoshana Vila?
On nam się zapodział. Weź wyłącz tą muzykę. Zostaw już moje dziecko, naprawdę, już naprawdę nie chcę twojej pomocy. On potrzebuje w ogóle czego innego. Wyproś. Spadaj stąd, nie chcę twojej pomocy stąd już.
Gramonia. Kafla?
Potrzebuję w ogóle wyczyszczenia. Tego potrzebuję. Wyczyść. No powiedziałam coś! Nie, no jeszcze będzie wyciągać butelkę. No co za babsztyl. Wstrętny. Dobra, chodź tutaj. Weź zmień pieluchy. Mu. O Boże. Dobra. I będziesz musiał go tu położyć. Dobra, ty już skończyłaś, to chodź to posprzątaj. Tutaj też musisz to posprzątać. A przecież narobiła bałaganu i nie posprzątała nawet. Mama twoja przyjechała. Dobra. Tak, no ja wiem, że cię mdli. A przynajmniej zjadłaś. Tak ona idzie taka trochę do tyłu przechylona. Papo, ja ci kazałam chyba robić coś innego, nie? Tu masz jeszcze butelkę do wyrzucenia. Chodź, skorzystaj. Sobie podlej, zbieraj. Dobra. I po pierwsze, zadzwoń praca. Połóż go tutaj. Połóż, Walter. Gdybym chciała, żebyś ty się przebrał. Normalne ubranie. Wyrzucił to. Tak. Wyrzucił to. Pielęgnuj i podlej wszystkie. Tak. To bym chciała, żebyś robił. Ty w ogóle zostaw kotka. Chodź, skorzystaj. Potrzebujesz jeść. Już zabawa ci się skończyła. Tamten to już w ogóle zostawił nas. Może uznał... Nie wiem, może poszli do niego. Powiedzmy tak, że poszli do niego po prostu. No ale w ogóle ani nie pogadali ze sobą. Przecież ona zabawę krzyczy. Tak, zrezygnuj z pracy.
Cab! Oh, Graminus.
Ech. No bo poczekaj. Na razie nie. Dobra, poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jest praca? To jest dom, poszukaj pracy. Może najpierw zobaczmy, czy w ogóle ten naukowiec jest i dopiero wtedy, co?
Wywiad. Nie. Też mnie nie interesuje wywiad. Obibok. No nie. <laughs> Jejunku. Czekaj, czekaj, czekaj. Wakacje, nie. Przedsiębiorstwo, nie. Nie mam gazety. Edytor. Powości, nastroju. Edytor kariery. O. Wybierz karierę. Tak. Zrobimy to w ten sposób. Nie prawo, tylko... Nauka. Tak, nauka. Ty chcesz kariery naukowej. Przyjmij. Tak, tak. Usuń. Edytor. Super. I jak teraz wygląda nasza praca? Okej, pracujemy tak. No to jutro będziemy musieli wziąć wolne. No to wychodzi, że będziemy musieli wziąć wolne. Dobra, weź, przebierz się tutaj. Musisz wziąć talerz, zjeść coś. Ty tutaj to ogarniasz. Dobra. Ty sobie po prostu z nim pogadasz i umówisz się ewentualnie na kolejne korki. Wiadomo. Bo potrzebujemy iść do sklepu spożywczego i ciuchowego. Potrzebujemy ubranek dla Waltera, no i może dla Aurory też się coś kupi. Chodź, kup stąd i ewentualnie kup stąd. Jakieś tam mrożonki, pizzy i tak dalej, a tutaj pomidorki i warzywka. Kupimy. Kupimy w ten sposób taką połowę, o, z jednego i potem z drugiego. To w ogóle mamy grę. Pokaż. To jest tylko na kompo chyba też, tak przynajmniej mi się wydaje. I druga połowa. O, dobra, tak będzie. Chcę, żebyś miała niemowlęcie. Jesteś w ogóle, więc nie usunę ci tego. No, co my tu mamy? Mamy My Sims, Sports, Spore, SimCity, The Sims. Możemy kupić SimCity w sumie. Albo nie, My Sims kupmy i może EA Sports FIFA. Nie będzie.
Ale fajnie, ja też mam The Sim, znaczy My Sims i to tak fajnie wygląda takie pudełeczko. No ja wiem, że jesteś zmęczona. No ja wiem, ale na to ci nic nie poradzę. Najwyżej po prostu mi padniesz. Tu jest spor. O, mamy to. Dobra. I jedź na inną parcelę. O, tutaj jest Avril. Dawno do nich nie wchodziłam. Trochę tak cofnięci. To jest aktualnie siostra, w sensie nie są połączeni, ale jest to powiedzone, że to jest siostra Aidena, ale ja w nich nie siedzę za bardzo. <laughs> Kup codzienne. Kup codzienne. Kup wizytowe. Kup piżamkę, kostium kąpielowy, bieliznę sportowe, nie? I wierzchne. Też wierzchne się nam nie przyda w sumie. Bo jest lato i tak naprawdę to nie wiem, ile dzieciak będzie się trzymał. Dobra. Dla nastolatki, czy ja coś mam jeszcze fajnego? Mamy to. Mamy tą bluzkę. Tylko jakiś fajny dół. Jakbym znalazła, to byłoby fajnie. Ale nie widzę fajnego dołu. Bo dobra, niech będzie ten. Ale kupimy też... Czekajcie, co tutaj było? A, to sukienki takie. Kupimy też taką może pomarańczową, albo tą, o. Dobra. I stąd może coś. Bo się lato zbliża. Mamy tutaj jest truskawka, to znaczy tak po prostu truskawki. To coś też fajnego letniego trzeba by było kupić. Jak na przykład tą. Dobra. Teraz kupimy dla chłopca z tego działu. O, mamy coś w tym stylu. Bardziej mi się podoba to. Ten niech będzie...
Dobra. Tutaj jest Zira. Ale te psy wyglądają tak, znaczy ogólnie zwierzęta tutaj wyglądają tak przerażająco, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Ty dosłownie wszystko od nich widzisz. To jest tak źle zrobione, że zamiast fajnie, ładnie, to kurde jakiś szkieletor dziwny wychodzi. Masakra. Chcę. Ona też już chce tutaj skorzystać, więc chodź, skorzystaj, weź prysznic. Ty idziesz nakarmić krowę. No nie. No nie, nie wróciły jej potrzeby. Totalnie jest masakra z tymi potrzebami. Dobra, obudź się. Dobra, chodź. Chodź się po... Było kiedy. Dobra.
Orgala.
Włóż.
Iparup.
To się potem wysprząta, opróżni.
Mustafa.
Bo dobra, chodź się wyrzuć. Na szczęście pracy domowej teraz nie musisz odrabiać. Bo to jest sobota. <laughs> Na szczęście, więc masz jeszcze troszeczkę czasu na zrobienie tak. Dobra. Naprawdę dzisiaj Armagedon tak ciężko, kurde, zrobić. To, że to masakra wszystko. No ale dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję czy z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!